Cześć, siemanko, z tej strony Kibic ORP, witam Was w kolejnym materiale z menedżera skoków na moim kanale. W tym odcinku czas na turniej czterech skoczni. Dokładnie pierwsze zawody w Oberstdorfie rozpoczynają się już dzisiaj. Ale zanim przejdziemy do już tego kolejnego konkursu, to przedstawię Wam wyniki z poprzedniego, czyli z zawodów z Engelbergu. I tak to się przedstawia. Łącznie zdobyłem 339 punktów za tamten weekend, można powiedzieć, w Engelbergu. W konkursie z soboty najlepiej punktował Granerud. Oczywiście Kamil był drugi wtedy, na drugim miejscu. A w niedzielnym również Granerud, który zdobył już 5 wygranych z rzędu w tym Pucharze Świata, no i jest niezawodny, niezastąpiony. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj i w turnieju czterech skoczni. Liczymy oczywiście na naszych skoczków. I tak to się prezentowało w poprzednich zawodach. Teraz przejdziemy sobie do wyników kwalifikacji do konkursu w Oberstdorfie. I tak właśnie prezentują się wyniki kwalifikacji wczorajsze do dzisiejszego konkursu, ale nie są one do końca ważne, ponieważ są odwołane, a więc właśnie z powodu COVID-u, który wykryli u Klemensa Murańki, jednak sytuacja skończyła się dla nas pomyślnie, ponieważ wykonano kolejne testy na Klemensie i naszej ogólnie całym sztabie z reprezentacji Polski i wynik był negatywny, a więc z tego powodu, że wszystkie testy są negatywne, możemy przystąpić, wszyscy nasi skoczkowie mogą przystąpić do dzisiejszego konkursu, a więc tutaj 50 skoczków zakwalifikowało się do dzisiejszego konkursu, więc doliczymy jeszcze naszych 7, a więc aż 57 skoczków weźmie dzisiaj udział w pierwszym konkursie w turnieju czterech skoczni. No i dla nas jest to świetna informacja. No i co jeszcze warto dodać, nie będzie systemu tak jak zwykle KO, czyli tego w parach, tylko będzie po prostu to normalny konkurs, tak jak zwykle się to odbywa. Z tych kwalifikacji nie można wyciągnąć daleko idących wniosków, ale na pewno Granerud pokazał klasę, bo w ciężkich warunkach, jakie wczoraj panowały na skoczni, oddał dobry skok, zajął drugie miejsce, więc no jest murowanym faworytem nawet do wygrania całego turnieju czterech skoczni, ale miejmy nadzieję, że któryś z Polaków mu w tym przeszkodzi.
A teraz zajmiemy się już transferami na właśnie dzisiejsze zawody w Oberstdorfie. Mamy tutaj do dyspozycji nasz budżet oczywiście. Możemy dokonać jednego darmowego transferu i za chwilę zastanowimy się, co by tutaj zmienić w naszym składzie na te zawody. Oczywiście Polacy, jeśli będą skakać, to właśnie zostawiamy sobie Stochę i Żyłę na pewno. Markusa i Graneruda myślę również zostawimy. Tutaj najbardziej zastanawiam się nad Hayböckiem i Sato. Hayböck był w kwalifikacjach dosyć tam w miarę dobrej pozycji, 16. Sato, z tego co patrzyłem, był dosyć daleko, bo pod koniec ledwo się zakwalifikował. Więc myślę, że Sato sobie odrzucimy i damy Anže Laniška ze Słowenii, który jest najbardziej równym Słoweńcem do tej pory właśnie z ich kadry. Skacze równo, był chyba na 8. miejscu w kwalifikacjach, a więc myślę, że to będzie dobra zmiana w naszym teamie, bo jak dobrze wiemy, w turnieju czterech skoczni trzeba oddać 8 równych skoków, żeby zdobyć całe trofeum i nie trzeba nawet wygrywać żadnego konkursu, żeby to uczynić. A więc Anže Lanišek prezentuje stabilną formę, więc sobie dajemy go do składu. I teraz bierzemy tutaj zakończ wybór, potwierdzamy nasz transfer, a więc Yukiya Sato sprzedany za i właśnie kupiony został Lanišek, a więc tak to będzie się prezentowało na konkurs w Oberstdorfie, który już dzisiaj o godzinie 16:30, a więc będziemy na pewno oglądać. I teraz ustalimy sobie kwestię podium, czyli tych dodatkowych punktów, które są przyznawane za to, jeśli zawodnik będzie na podium w danym konkursie. Oczywiście zostawimy Graneruda, to musi być. Markus Eisenbichler, no chyba damy Markusa. Chyba damy Markusa i któregoś z Polaków. Teraz tylko pytanie, czy Piotrka Żyłę, czy Kamila Stocha. Myślę, damy na Kamila, niech będzie. A jeszcze ważna rzecz, rezerwowy leci, tutaj jest taka funkcja, że możemy na dany konkurs, tutaj na dwa konkursy uruchomić sobie punktację z zaskoczka rezerwowego. Tylko nie wiem, czy tutaj dawać. Myślę, że chociaż ostatnio Mackenzie był w niezłej dyspozycji, bo był wysoko, więc zaryzykujemy i użyjemy tej funkcji. Po prostu tutaj nasz rezerwowy będzie mógł zdobyć punkty za ten właśnie konkurs.
A więc zapisujemy skład. Skład został zapisany i tak to się będzie przedstawiało na konkurs w Oberstdorfie. A więc ja już dziękuję Wam za ten materiał. Trzymajmy mocno kciuki za naszych skoczków i do zobaczenia do następnego filmu. Trzymajcie się, cześć!